Witajcie, alkoholicy! Jak zapowiadałem ostatnio, dzisiaj mamy odcinek poniekąd specjalny. Tak z okazji Dnia Singla, albo jak to niektórzy nazywają, Dnia Onanisty. Dzisiaj będziemy mieszać drinki. I zaczniemy sobie od piwa nazywającego się Rastinger i Rompera Stronga. I to będzie pierwsza część, a potem będziemy mieszać to z czymś innym. I teraz tak, jedno kupiłem w Tesco, drugie w Stokrotce, tylko nie pamiętam, które gdzie. Jedno kosztowało, tak zaokrąglając, złoty 80, a drugie złoty 50. Tak czy inaczej podejrzewam, że w smaku będą podobne do tego za 7,99. No to chlup w ten... O! Kurwa, zapomniałem, żeby otwierać przed kamerą, ale zobaczymy. Mniej kwaskowy niż to za 7,99. Ech. Da radę wypić. Kiedyś kupiłem chyba w Tesco czy w Carrefourze z czystej ciekawości piwo za bodajże złotówkę. To chyba nie był VIP, jakieś tam piwo marki Carrefour. No tamtego nie dało się wypić. O, cyk. I, o, dobra. Romper, romper, romper. Smakuje tak samo jak Rastinger. Chociaż nie, to jest... Romper ma 6%, Rastinger 4%. No, Rastinger jest lekko słabszy, taki słabciejszy. A taka anegdotka a propos właśnie alkoholu, może nie tyle alkoholu. Jedną z pierwszych piosenek, jakich się nauczyłem, w sumie jakich mnie nauczono, to była, tak naprawdę dowiedziałem się po czasie, że to był refren, ale chrzestny nauczył mnie czegoś takiego. No pewnie znacie. 4 razy po 2 razy, 8 razy raz po raz, o północy ze 2 razy i nad ranem jeszcze raz. Ja byłem młody, głupi i nie wiedziałem, o co w tym chodzi, ale podobało mi się, mówię, piosenka o matematyce. 4 razy po 2 razy, ale co 4 razy? Nie wiadomo, nie? Dopiero po czasie człowiek się nauczył, że to nie było o matematyce. No ale przechodzimy do meritum, prawda? Da, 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 da. Pewnie słabo widać, więc przeczytam. Oczywiście wino w kartonie. Tinto wino. Tinto wino. I to jest wino czerwone.
Wino czerwone, wino z Hiszpanii, oczywiście, że z Hiszpanii, bo jakżeby inaczej. I będziemy mieszać piwo z winem. Wino 7,99. Tyle samo co to malinowe, kraftowe, które powinno kosztować nie więcej niż 2 zł. No i to samo mam co z białym, nie mogę tego otworzyć. A. Tu nie spodziewam się rewelacji, ale mam nadzieję, że będzie lepszy od białego. Pamiętajcie, że prawdziwy Niemiec nie powie, że coś jest lepsze od białego. To kuźwa wytrawne jest? O Boże. Dobra, nie zostanę koneserem win w kartonie. Może drugi łyk będzie lepszy. <coughs> Jezus Maria, nie! Ach. Ale <coughs> zdradzę wam taki patent. Poprzednie wino w kartonie to białe ścierwo. Znalazłem sposób, jak uczynić je lepszym. Dosypać cukru i rozmiękczyć wodą. I wtedy jest... Znaczy dupy nie urywa, nie? Ale da się wypić i chyba z tym będzie trzeba zrobić podobnie. No dobrze, to na razie tyle. W następnym odcinku... A pokażę. Pokażę. W następnym odcinku wino. To ja przeczytam. Cabernet Medium Sweet Red Wine. Czyli średnie Sweet, nie wiem co to znaczy, czerwone wino. Ale co najważniejsze w tym dzbanuszku to to, że wino jest, czy nie chcę powiedzieć, że z porzeczek, z aromatem czarnej porzeczki. Czyli będziemy walić z dzbana. Taki leśny dzban, tyle że w dzbanie. No i taki spontan. Wystarczy wam na razie. No jeszcze raz. Rastinger, Romper i gdzieś tam mam butelkę po tym malinowym za 7,99. Można śmiało stawiać na jednej półce.
A, i teraz będzie kontrowersyjne, także możecie tutaj wyłączyć. Takie przemyślenie. Czy są Żydzi hipsterzy, którzy dojeżdżają do pracy pociągiem?